W dzisiejszym odcinku.
Łódź.
Tak, prawdziwy dzisiejszy challenge, który jest taki, że do końca dnia nie możecie opuścić swoich mocniaków. Musicie je mieć w widocznym miejscu przy sobie. Jak to będziecie nosić, to mnie już nie będę na was wpływał. Ale no nie musicie mieć w rączkach, tylko zamontowane w widocznym miejscu przy sobie. Jak zabawa w ciuciu babkę.
To się tak śkika. A ty krzesło mi.
Dobra, <laughs> to Anastazji poszło lepiej.
Teraz nie padnie.
No to muszą być utrudnienia. Co wy myśleliście, że wpadniecie na pomysł torebeczki i już koniec wyzwania?
Ojej, Paweł.
Tak wygląda nasza pierwsza dekoracja na święta w tym roku.
Robi nos.
Było tak. Cześć.
Cześć!
Dobra, to dziewczyny wiedzą tylko, że dzisiaj coś nagrywamy, a teraz ja im mówię co. Zaczęło się od tego, że mieliście dzisiaj śniadanko i kiedy się dowiedzieliście o śniadanku? Jak przyniosłem, tak?
No.
Czyli kto zdecydował o śniadanku, co jecie?
Tata. O nie!
Dobra, więc yy, że jesteście po śniadanku, Wiktoria już się domyśliła, o co chodzi, że tata decyduje o, o tym, co robicie. To ja decyduję teraz, że,
Nie powiedz tego.
że zaczynamy.
Witamy w kanale Dziewczyny Kocur, czyli DZiKOtv.
Na. I.
Pierwszą rzeczą, którą macie do zrobienia, cicho, to Wiktoria decyduje, jak ma ubrać się Anastazja, a Anastazja decyduje, jak ma ubrać się Wiktoria, ale tylko z waszych ciuchów.
Oj, chcecie się być dziami.
No już się przyzwyczaił, że nagrywamy, o i teraz skakuje do szafki, tylko nie ma jak.
Są trzy czwarte? Tak.
No, on zawsze tam skakuje.
Kocie. Cześć!
Ja tam czatuję to e, i czatuję jeszcze tu.
Dobrze, proszę tak. Proszę.
No to jeszcze bluzkę jakąś.
Tu, tu jest.
To do spodni ta z góry by pasowała akurat.
Co?
Ta, nie ta, tylko no ta z prawej ręki.
To.
No.
Czekaj, muszę... O, ta też by pasowała, tylko nie wiem, czy to twoja. Twoja?
No to daj tą.
Tak. Masz. Nawet smoka ci A
Okej, teraz idę do tu.
Ale...
zapomniałam, że tylko odwożę.
No chodź.
Chodź, Karpuś. Chodź, tata do pokoju.
No teraz Anastazja wybiera Wiktorię.
Bo tu nie, bo to są bluzy.
O, Wiktoria cię ładnie ubrała, tak? To postaraj też się jakoś ładnie wybrać ciuszki.
Ja cię mam.
Tu, tu nie. Lepiej to to na to nie.
Tu nie. Okej. Tam mam w pierwszej, bo reszty to nie tu. Skarpetki Stitcha. Teraz tacie.
No, co teraz?
Te.
Dobra.
Daj, daj. Ty wybieraj, a ja poukładam.
O, to Wiktoria
Już.
ma stitchowe skarpetki i jakieś majtaski.
To jest to.
Tam się układam.
No to może być ta, no.
O, fajnie.
Dobra, to teraz dziewczyny się ubierają i za chwilę pokażą swoje ciuszki, tak? Dobra, możecie zaprezentować swoje ubiory. Chociaż ja nie wiem, czy Wiktoria ci się zgodziła na koronkę i torebeczkę.
No dobra.
I kolejne zadanie. Anastazja czesze Wiktorię, a Wiktoria Anastazję.
Nie. Nie.
Tak.
Nie.
Pa!
Ale to ma być lekko bez szarpania, tak? Włosków.
Tak. Bicie być. Nie lubię być robić.
Dobra, to no rób. Leciutko, Anastazja.
Napić dołem. Dołem napić.
Łódź.
Tak tam u was widzowie zima, bo u nas ze śniegiem.
Już zima?
No prawie.
Otwiera pudełko.
Cześć Gargamel.
Chcę otworzyć pudełko, sprawdzić, co tam jest.
No czesz, Anastazja, czesz.
Rzuca, bo tam jest brokat.
To cię lubię to piątę.
Jakby jeszcze zrobił łapy.
O już. To to ja
No dobra, to teraz zamiana. No teraz Wiki czesze Anastazję. Tata się naoglądał filmików w internecie i spróbuje zrobić fryzurę jakąś. Dobra?
Pokaż. Dobra, żeby nie poświęcać pół godziny na robienie włosów, to nagraliśmy tylko Anastazję. I takie coś wyszło. Może nie jest idealnie jak na filmiku, ale myślę, że i tak fajnie wyszło. Wiktoria wyszedł jej takie włoski.
Ładne to jest.
Jak już tutaj jesteście, to macie teraz prawdziwy dzisiejszy challenge, który jest taki, że do końca dnia nie możecie opuścić swoich mocniaków. Musicie je mieć w widocznym miejscu sobie. Jak to będziecie nosić, to mnie już nie będę na was wpływał. Ale no nie musicie mieć w rączkach, tylko zamontowane w widocznym miejscu przy sobie. Jak się zgubi, to challenge będzie zakończony.
Dlaczego?
Na serio. Możesz sobie wziąć w torebeczkę, którym będziesz widziała, że on jest, a nie możesz go całego schować i zamknąć, albo nosić w rączkach, albo jakoś przymocować do siebie.
A gdzie wodę?
Tak? Wiki, ty to samo.
Nie będziemy jajca. Ci będzie...
Może być w rączkach, tylko możecie, chcecie gdzieś zamontować, tylko ma być widoczny i zawsze przy was.
Widać.
I jak, no to jeszcze nie zaczęliśmy, tylko jak już wpadniecie na pomysł, jak go macie nosić, to już nie może wam upaść.
A ja nie.
Jak upadnie, to challenge ta osoba przegrywa.
To ja, ja idę spać.
Czyli jak na przykład go położę, to on się nie może tu...
Ja.
Nie, to już nie możesz go kłaść.
No to on trzy... Ja go trzymam ciągle.
No to możesz trzymać albo wziąć sobie go jakoś zamontować.
Ja będę go trzymała.
Jak mam zamontować? Pójdę na dół i co? I co?
No nie wiem, no przy, do torebki włożyć, żeby było go widać, albo do czegoś. Macie po prostu mieć go przy sobie cały dzień.
To ja do projekty. A i do i.
A wiecie dlaczego taki odcinek? Bo ktoś napisał nam w komentarzach, jeden z widzów naszych, czy nagramy kiedyś odcinek z mocniakami. No to pomysł jest taki, że macie mocniaki, cały dzień nie możecie ich opuścić, tak?
Okej, a ja biorę.
To już plecak?
Tata, a możesz mi e, pomóc?
Może... A poczekaj.
Dobra, to wracamy, jak już dziewczyny wpadną na pomysł, jak go będą miały i powiedzą oficjalnie, tak? Macie pięć minut, żeby pomyśleć. Dobra, dziewczyny pomyślały sobie, żeby mieć w torebkach. Zasada jest taka, że musi większość wystawać, że nie mogą sobie pół wepchnąć czy więcej.
I challenge trwa albo do momentu, aż któraś swojego gdzieś jej wypadnie, albo do kolacji.
To ciebie.
Ale
A to obiad.
będzie jakaś nagroda? Jak kogoś coś wygra?
Tak.
Może coś drobnego będzie dla was.
Ja idę na pewno.
A jak ja?
Ja, ja, ja.
Bo moje jajko jest chude, a twoje grube.
A ja nie, zobacz. Zobacz. La, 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 la.
La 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 la, ja mogę nawet skakać.
No to skacz się tak, żeby zaraz się challenge dla jednej nie skończył.
Chodź, mój bubuś.
Dziu, dziu. Lu, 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 lu. Ja tu
A masz...
Dobra, i z racji tego, że ja wymyślam zadania, to teraz Anastazja pierwsza wymyśla zabawę dla was wspólną.
Okej.
Zabawa w ciuciu babkę.
To się tak ściska. A te krzesło mi...
Czemu nie można?
Dojda!
No nie!
Chwila przerwy, żeby zabrać krzesełko.
Słyszę twoje chichy. Jesteś!
O, teraz ja.
Au!
Haha.
Oj, to zaraz dom się rozsypie.
Chcecie trzymać jajce. I łapała!
Przerwa czy raczej zabawa?
Zabawa!
No to możemy.
No to co byś chciała, Wiktoria?
Ja będę tak.
No i co wymyśliłaś, Wiktoria?
No, że jedna osoba pokazuje jakieś zwierzę, a druga musi zgadnąć. No.
I później no to trzeba idzie do...
Tylko Wiktoria, jak ty robisz zwierzątka, to pamiętaj, że Anastazja nie wszystkie jeszcze zna, tak? To takie rób, które ona zna. No to pierwsza rób.
Czekaj, ja chcę pierwszy. Nie, ona.
Dobra, to do trzech punktów.
Naska, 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 naska.
Nie, ona.
No nie, bo ja wybieram.
Wiktoria wybierała, decyduje tak jak ty wcześniej. Do trzech y, tych, tak?
Kot. Ale to pokazujesz.
Że bez wydawania dźwięków, to to inne zwierzątko.
Masz pokazać kotek. Piesek.
Chyba słaba dobry ojciec.
Dobra, to jeden zero i każda ma trzydzieści sekund na odgadnięcie.
Yy, to ja teraz...
Sytuacja.
Yy, czekaj. Co teraz znaleźć? Zwierzątka. Dobra, o tego ci.
Dobra, trzydzieści sekund start.
Oj, oj.
Koń.
Nie. Nie.
Cięta.
Nie, muszę uważać na swoje jajka. Dobra, wezmę go teraz do rączki.
E.
Lubisz te zwierzątko.
Ocioł.
No co?
Piece chyba zła dobry ojciec.
Nie. Różowy jest. O, teraz ci mogę powiedzieć.
Taczka.
Różowa jest kaczka?
Świnka.
Tak.
<laughs> Tak, to jest.
No ale to nie wolno wydawać dźwięków.
No, ja.
No to jeden jeden.
Muszę znowu...
Nie wolno dźwięku wydawać, Anastazja.
Czekaj, muszę włożyć te jajko tu. Też nie za dużo. Motylek? Co?
No ty latają.
A teraz ja lecę.
No to dwa jeden dla Wiktorii.
To.
Tak.
dwa dwa.
Ja sobie wolę tutaj tak z boczku stawić.
Może skończyć się remisem najwyżej trzy trzy. Bo ostatnia runda. Chyba że żadna z was nie zgadnie.
A już.
No to Anastazja, proszę.
Wilk. No, a, no tak, porobiła tak.
A. No to teraz trzy dwa dla Wiktorii.
To jeszcze ja, tylko ja.
Ja idę jać i uczytajcie.
Mm.
Ja idę jać i uczytajcie.
Mm. Mm. O, już wiem. Czekaj, tylko muszę się zastanowić, jak to by zrobić. Jak to by zrobić?
Ja już wiem, co będę zrobić.
Okej, już troszkę wiem, jak to zrobić.
Tylko pamiętaj, że Anastazja ma znać to zwierzątko, tak?
No nawet tą bajkę kiedyś oglądała, tylko nie jako to, tylko jako zwierzątko.
Żeby ci nie wypadło.
Stitch!
Stitch to nie zwierzątko. Ma, mogę ci tyle. Ma wąsy.
Nie możesz nic mówić.
Auć?
Ocioł?
No nie.
Oczyła i oczyła. Tak?
Jest ma...
Bycia!
Tak.
Myszka?
No.
Aha.
No myszka Miki to stąd zobaczyłam. W tamtym koszyku.
Witaj!
Mhm. No jest myszka Miki.
Takie zadanie kolejne nam wymyśliłeś.
Teraz macie zadanie takie, że rzucamy monetą, która wybiera film i macie go oglądać. Nie może to być YouTube, tylko film jakiś.
Okej.
To Wiktoria, orzeł czy reszka?
Yy...
Nie, Anastazja jest młodsza. Orzeł czy reszka? Co chcesz, żeby wypadło na monecie? Orzełek czy reszka?
Reszka.
To ty masz orzełka, tak? To wracamy zaraz, tylko monetę wezmę.
Orzeł!
Dobra, do losowania wykorzystamy naszą monetę z pijalni wód.
Jestem tym domem.
O, jest reszka
A ja ty jestem.
To ja.
A ja ty jestem.
i orzeł. Ty masz reszkę, domek. Gaz, rzucimy, pstrykniemy na łóżko.
Dobre, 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 dobre.
Odsuńcie się. Oj.
Orzeł!
No jest orzeł. To może następnym razem tobie wypadnie, tak?
Ty miałeś to. Jak się cieszę.
To Wiktoria wy wybiera, jaki film chcecie obejrzeć. Tylko takie coś to Anastazja też lubi, tak? Przypominam. Dobra, Wiktoria wybrała film jaki?
Ej, święta rządzą.
Dobra, to ja niestety muszę przerwać, żeby zaraz nam nie włączyło się, że ten, że będzie jakaś prawa autorskie. Więc y, dziewczyny sobie teraz oglądają film
Jeszcze ci mamy. Jeszcze ci mamy tak.
i potem wrócimy, tak? Dalej.
Jeszcze nikt nie przegrał.
No.
Dobra, to ja jeszcze dam im jakąś przekąskę do filmu. To pa!
To pa. Proszę się.
Dobra, to teraz z racji tego, że ja cały dzień decyduję o tym, co dziewczyny robią, to teraz mają challenge ruchowy. Pierwsze zadanie, wstajecie.
To jest zadanie. Wstajecie.
Jedna noga w górę i kto dłużej wytrzyma na jednej nodze.
Nie, ja nie umiem.
Start! Nie wolno się podpierać.
Nie. Jezu.
La la la.
Dobra, <laughs> to Anastazji poszło lepiej.
Oła.
Dobra, drugie zadanie. Macie zrobić najpierw Anastazja, potem Wiktoria, dziesięć pajacyków. Kto zrobił ładniejsze? Pamiętajcie o tym, co macie.
Ciu, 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 ja.
Kto zrobi ładniejsze i nie zgubi swojego mocniaka, ten zdobywa drugi y, punkcik. Start.
Jeszcze jeden. I popraw sobie, bo ci zaraz <laughs> wypadł.
Teraz mi padnie.
No to muszą być utrudnienia. Co wy myśleliście, że wpadniecie na pomysł torebeczki i już koniec wyzwania?
O, gdzie padło?
No ale zaraz ci wypadnie, to na razie nie podskakuj, potem ci poprawię trochę. No, Wiki.
Ja nawet się o tym nie pytam. Nie ma potrafi.
No, siedem musi wystawić.
Osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobra, to tu ładna Wiktoria zdobywa, bo robię ładniejsze pajacyki. To po jeden punkcików.
Spinka weź.
Dobra, runda trzecia. Teraz musicie, tym razem pierwsza jest Wiktoria. Przejść na piętach cały dywan w koło. Na samych piętach.
O, to jest łatwe.
Ale cały dywan tak? A mogę jeszcze grać kapcie?
Możesz.
Ale dywan tak?
No w koło dywan.
Nie wiem.
Po brzegu dywanów.
Ała! Już?
Jak się podeprzecie ten, to od nowa.
Co?
No, cały dywan.
Oboli mnie stopy. Czekaj.
Albo dobra, nie musicie się cofać, ale za podpórkę macie metr więcej do przejścia. Czyli jak tu zaczynasz, to będziesz musiała tu skończyć na przykład. Zamiast przejść cały i tu zakończyć, to za każdą podpórkę jest kolejny metr.
Ja się boję. To jest...
No, start.
Ojej. Już.
No.
Teraz ja.
No.
Jej.
No, to Anastazja to by mogła chyba tak przejść osiem kółek.
Ja też.
Dobra, stop.
Ale...
<clears throat> To tu macie obie po punkciku.
Ju, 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 ju. To ja, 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 ja.
Ja, ja, ja.
I teraz uwaga, odwrotność. Czyli Wiktoria zaczyna, bo Anastazja dopiero skończyła, na paluszkach.
Palce. Teraz, teraz ty.
Bez dotykania pięty. Nie, no ty, ona skończyła, to jak może ona?
Okej, to teraz ja. Palce są łatwiejsze.
No to zobaczymy. Dotkniesz piętą, to robisz kółko więcej. Dobra, to teraz...
Już zrobiłam kółko więcej.
Teraz Anastazja na paluszkach. O, Anastazja to idzie centralnie na samych palcach, widzisz?
No ja też mogę tak iść.
Dobra, no to macie po punkciku. No już stop, stop, stop. Anastazja, już.
Z racji tego, że obie już są po obiadku i miały przed chwilą ćwiczenia ruchowe, to czas na chwilę odpoczynku. I tym razem Anastazja wybiera jakiś film. Tak?
Tak.
I jak już wybierze, wybierze Anastazja, to pokażemy, co wybrała, tak? Dobra. To przerwa. Dobra, teraz Anastazja wybierała film. Co wybrałaś?
Um, a pies ty tu je e.
To powiedz, Wiktoria, tytuł.
Nie wiem.
No jest napisane na samym środku.
Yy, glo...
Nie. Wy.
Wyszczekani.
To co oglądacie? Dobra, a my się potem pojawimy. Dziewczyny, to będzie nasze ostatnie zadanie, bo później już będzie kolacja. To od razu robimy zadanko i będziecie mogły się pożegnać z widzami na dzisiaj, tak? To zadanie jest takie, że coraz bliżej święta, to będziecie miały dwie rzeczy, które wylosujecie z ręki, ewentualnie jak wylosujecie coś, co obie się dogadacie, że będziecie chciały się zamienić, to będziecie mogły, a jak nie będziecie się dogadywać, to będziecie miały to, co wylosujecie i sobie zamontujecie u siebie w pokojach.
Zamontuję.
No, dacie sobie w pokojach. Tak? To zaraz wracamy. Dobra, teraz yy, Anastazja, mów, yy, z której strony? Od ściany czy od okna? Ty masz domek, yy, drzwiczki dla elfów, a ty masz saneczki. Więc tak, tutaj już przykleiłem taką tasiemkę dwustronną, co była w zestawie, tu też. I Anastazji pokazałem tu miejsce, że będzie ok. Anastazja mówi, że będzie, że jest ok. A tu damy to, tu zaraz drabinkę ustawimy i nie no, listy tutaj będą wyżej.
No pokaż.
To chodź. Tu ci podklejam. Dobrze, tu sobie ustaw do samego dołu, do oparcia. Poczekaj.
Współpraca tam działa.
I otuliamy i jedź dalej.
No jest, udało się. Dobra, to ja już tutaj odkleję to.
I tutaj będzie tak. Idziecie zobaczyć to my tak.
To ja przykleję, co mogę?
Tak, ja.
Tak wygląda nasza pierwsza dekoracja na święta w tym roku. To jakby nie patrzeć, za chwileczkę święta będą.
Czekaj, mogę zobaczyć tylko. I to otwórz. Puk, puk.
To tam jest. Jest tam, otwieram.
Okej, czyli teraz Wiktoria swoją dekorację musi gdzieś postawić. Zaraz pokażemy, że już znalazłem krasnalka, o którego mi chodziło. Krasnalka Mikołajka.
Mikołaj, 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 Mikołaj.
I jak Wiktoria już ładnie ułoży, to pokażemy.
Puk.
Ale dobrze, że mi się przypomniało o tym krasnalku. Tak to by były takie łyse sanki, a już jest z dekoracją. No to chyba ładnie.
Ale jak będzie konsola, wtedy to by
O, ładnie.
No ale konsolę tu możesz obok położyć, obok słuchawek.
O.
z kamerą nos.
<laughs> No tak.
Słychać to.
Więc tak, challenge dobiegł końca. Za chwilę jest kolacja. Dziewczyny wytrzymały, nie uciekły im mocniaki. Więc każda dostaje po małym upominku. Wiadomo, że zjedzą już po kolacji. Ale będą mogły pokazać, co mają.
Czytaj, bo...
Dziękuję, że ktoś napisał, że mamy spędzić dzień
Nie, żeby nagrać jakiś odcinek z y, mocniakami.
tak, tak, po tata nie wiem, czy by taki był.
Ale zobaczcie, ile rzeczy połączyłem w jednym odcinku.
No.
A ja je czytam.
I no i ten odcinek mi się bardzo podobał.
I mam nadzieję, że kolejny nagramy, jak już dziewczyny będą zdrowe.
I nie zapomnijcie o łapkach, bez subskrypcji z dzwoneczkiem.
Będzie łapę, łapka do Jezus,
Pa! Jeszcze buziaczki.
tutto.